Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie. Przyznajcie tak szczerze, ciężko jest cieszyć się na Wielki Post. Ciężko jest go wyczekiwać z taką radością, w takim napięciu, że ach, zaraz będzie, już się zaraz zacznie. Ja wiem, że można cenić gorzkie żale i drogę krzyżową. Ja wiem, że są ludzie, którzy czekają na kazania pasyjne. Ale ogólnie ten okres Wielkiego Postu nie kojarzy nam się z niczym przyjemnym. Nie kojarzy nam się z niczym pozytywnym.
Nawet to szczytne wezwanie do nawracania się, to przecież wymaga strasznego trudu. To przecież wymaga strasznego poświęcenia, energii. Nam jest przecież nieraz dobrze w tych naszych nienawróconych przestrzeniach. Jakoś tak się w nich rozgościliśmy. Jakoś nam tak się swojsko zrobiło. Trudne jest wezwanie Jezusa. Trudny jest ten czas. Czas Wielkiego Postu, czas nawrócenia. Ale On też niesie w sobie pierwiastek piękny, tylko że trzeba się do niego doczłapać. Tylko trzeba do niego dojść. A tak szczerze, czy naprawdę musimy to nazywać takimi wielkimi, skrajnymi przymiotnikami? Wielki Post. W ogóle sam post to brzmi jakoś tak trochę staroświecko, trochę niemodnie. Może zamiast postu, modlitwy, jałmużny, bardziej modnie, współcześnie brzmiałoby na przykład dieta, medytacja i dobroczynność. Nie można by się było na tym zatrzymać. Nie można by było na tym poprzestać. Jakoś łatwiej zrobić pozytywny PR właśnie na takich przestrzeniach, właśnie takimi terminami. Ale nie. Bo w poście chodzi o coś więcej. Bo w poście ukryte jest dużo więcej. Post przecież to nie dieta. I tak, chociaż dzisiaj jest taki dzień, że pewnie w większości odczuwamy osłabienie i głód, to z jednej strony popatrzcie, jak to może zbliżyć do drugiego człowieka. Syty głodnemu nigdy nie uwierzy. Syty głodnego nigdy nie zrozumie. Są takie 2 dni w roku, że już tak wprost Kościół woła, a postaw się w tej sytuacji, a zrozum tego, który nie ma, który jest głodny. Ba. Postaw siebie w relacji z Bogiem.
Zobacz, że jest jakaś taka przestrzeń, w której ty nagle czujesz osłabienie, gdzie czujesz jakiś kres swoich możliwości. My bardzo często wpadamy w złudne takie przekonanie, że oto panuję nad swoim życiem. Oto jestem w miarę ustatkowany materialnie, oto mam pewną sytuację w pracy, w rodzinie, oto jestem na tyle usadowiony, mam plecy, że po znajomości mogę tyle rzeczy ogarnąć, nic mnie nie ruszy. Ale to złudne. Każdy z nas dojdzie w końcu do takich sytuacji, w których jest bezradny. I co wtedy? No właśnie po to jest ten dzień jak dzisiaj, żeby się postawić w relacji do Boga. Patrz, oto ja jestem słaby. Ja już nie mogę, ja czuję kres, ja już nie daję rady. Jak ktoś mi może pomóc, jak w kimś mam mieć opiekę, oparcie, to w Tobie. Dlatego też modlitwa, a nie medytacja. Ja nie chcę się skupiać na sobie, ja nie chcę się skupiać tylko i wyłącznie na tym, co moje, ale chcę się skupić na Tobie. Chcę wyjść z tego mojego ja. Jakiś czas temu znajoma opowiadała mi, że kiedy natrafiła na portal internetowy, gdzie można wspomagać konkretne osoby, to nagle poczuła takie wielkie pragnienie szukania tych, którym pewnie nikt nie pomoże. Szukania tych, którzy pewnie będą mieli najtrudniej zebrać na swoje. I mówiła, że zaczęło się szaleństwo. Nie? Że jakaś nie, powodowana jakimś wielkim pragnieniem, potrzebą i pomagała i kolejnym, i kolejnym. Mówi, przeżyła szok, jak się zorientowała, ile rozdała, nie, tego dnia. Czy więc dobroczynność jest zła? Nie, jest dobra. Ale ostatecznie ze smutkiem znajoma przyznała mi, wiesz co, ja w pewnym momencie zorientowałam się, że za każdym tym kliknięciem pomóż, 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 to jakoś tak mi się cieplej na sercu robiło. To jakoś tak zaczęłam się orientować, że zaczynam tęsknić za tym poczuciem, że ale jestem fajna. Jałmużna jest po to, żeby nam pokazać, że wszyscy jesteśmy braćmi, dziećmi jednego Boga. Żeby nas ustawić w tej relacji, że nie patrzę na kogoś z góry, Że chcę mu pomóc ze względu na to, że tak po prostu powinno się zrobić, a nie by czuć się lepszym. No właśnie w tym poczuciu, że to jest mój brat, że nie chcę obok niego przejść obojętnie i że nie chcę na niego patrzeć z wysoka, z góry, to pomaga ustawienie w relacji z Bogiem. Tak więc post, modlitwa i jałmużna. Nie dieta, nie dobroczynność, nie medytacja. I jeszcze tak zupełnie na koniec. Zaraz będziemy mieli posypane głowy popiołem. Taki znak, który przyciąga dzisiaj bardzo wiele osób do kościoła. Taki znak, który ludziom wrył się tak głęboko, że jak trzeba nieraz sakramenty wymienić szybko, to uwierzcie mi, że można od ludzi usłyszeć, że popiołki, nie? Taki znak, który jest bardzo mocno wpisany w naszą kulturę. I trochę potęguje to poczucie, że o jakże trudny jest ten Wielki Post. Ale może jeszcze starsi pamiętają, że kiedyś popiołem czyszczono srebro. Popatrz dzisiaj na ten znak w tej perspektywie, że Bóg, który chce oczyścić coś, co jest tak drogocenne, co jest tak bardzo wartościowe, który pragnie, żeby rozbłysło najpiękniej Ciebie.